No kurwa mać, jeszcze ty naładowany poprzednim zwycięstwem. A teraz wyobraź sobie, jak Kassadin zaraz będzie jechał tego talona z Ignite'em na midzie. Czujesz to? Tak będzie, tak będzie, jedziesz mordeczko. On nie ma skina, bo to nowe konto jest smurfem z Grandmastera, prawda stary? Kasa smurf? No kurwa, trzydziesty siódmy level, na Kassadinie czterdzieści pięć procent win ratio, ale pewnie ten. No kurwa, czemu zawsze ja mam warda na tych kurwa tych, a te kurwy moje to nie mogą nic postawić, no. Czemu zawsze kurwa ja to mam tego warda pierdolonego?
Ale se dupce na tym idziku.
Na chuj mordę drewę jestem kurwa wkurwiony.
Zaczęli. Zaczęli od gdzie?
No to dzięki.
Jak to? Spoko. Akali była na topie. Od początku.
No ale już się nie pomaga, kurwa człowieku. To nie jest taki sezon.
Nie, nie pomaga się?
Nie pomaga się. Też tylko bratu pomagi.
Sorry, jestem. Jestem graczem. Da, puszczaj tego z generałem.
Ja p***ole, zabili!
O kurwa ma.
Uj. No coś nie idzie temu Kassadinowi, nie?
Ty przyjdziesz? Przyjdziesz?
Mogę psy iść, tylko muszę tu zabić te psy. O kurwa, idę, trzymaj się bracie! Przeżyj to, kurwa, przeżyj to! Patryk! Dobra, Worf, co?
Ole.
No kurwa, proste.
No nie wiem, ona nie gra w flesza, nie? Tak to. Ty jesteś kurwa. Ze chuj, nie?
Nie! Kurwa! A, no tak. Nie ma sprawy.
O, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. <laughs> Ja pierdolę.
Nie ja jestem główny, tylko Akali jest kurwa broken.
No tylko F F pytajnik. A, Maria. Cześć i ty. <laughs>
Kurwa, play around me, chłop pisze, ty play around me, ty kurwo. Uslesie jebany.
Dobra, daj mi tą żabkę, będzie szóstka. Będzie można kopać frajerów.
W głowie mam mocne poczucie zmęczenia. Myślę, co jeszcze mam dziś do zrobienia. Wiara w mój sukces powoli umiera. Znam jednak sposób, który ją pozbiera. Wszyscy dążymy do samospełnienia.
Nie ma erki? Ja pierdolę, ty. Dopadł jeszcze.
Trafiamy na chwilę silnego zwątpienia.
Za kurwa kretyn.
Szukamy dobrego źródła ukojenia. Z nadzieją na szansę ponownego odetchnienia. Na teren wchodzę jakby od niechcenia. Powoli wpadam w stan odprężenia. Czuję wyraźnie, mój nastrój się zmienia. W miejsce zmęczenia wkracza stan skupienia. Przy pierwszej serii uczucie mrowienia. W uszach doznanie mocnego tętnienia. Rosnący ucisk w obszarze ramienia.
E, słuchar.
To jest.
A to wszystko efekt lepszego krążenia.
Dodasz nutę z generala do Song Requesta?
No, nie ma problemu.
Dawaj promocika.
Idę!
Pole poleci za cztery godziny.
Ona cię nie zabija, nie?
Kurwa, jak za cztery? Nie, raczej.
No za cztery godziny, no jest siedemdziesiąta szósta w kolejce.
W połowie tej drogi znów staję na nogi.
O co ci chodzi?
Do głowy powraca mój spokój błogi.
Ale proszę cię, ale błagam cię.
No kurwa, no spokojnie.
Ja pierdolę. A puść, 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 puszuj.
Cenię to bardziej niż samochód drogi. Gdy przekraczam swoich możliwości progi. Końcówka mnie wita, ma klata dobita.
Ale jaka teraz dobra nuta leci.
Masz ku? Masz ku?
Łapa nabita, więc robię helsita.
Mam ku.
Daj, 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 ku.
Energia zużyta niemal całkowita.
Kurwa, no nie mam tego.
Żajeboza.
Powinna pomóc wyżerka
Cofka.
Pe- Perdolka.
obfita. Życie na nowo koloru nabiera. Nowe odczucie się we mnie wzbiera. Chwilowo nic już mi nie doskwiera. Poza niezmierzoną dumą, która mnie rozpiera.
To letme, kurwa, co on napisał letme?
Smutek, zmartwienie chwilowo wygasa.
Co letmę?
Co kurwa letme?
Już nie opasa mnie nastrój smutasa.
Co on chciał letnąć?
Przyznam bez bicia, to uczucie klasa.
Tego killa.
Gdy endorfin masa w organizmie hasa.
Dobra, kto intuje? O, tak. Stabilnie, aby. No i to jest nuta, kurwa.
O kurwa. Taki borowik jest z tego Kassadina.
Lecę. Lecę, bro. <coughs> Ty co on, kurwa?
Hmm. Co tu robić? Co tu robić? No nic, farmimy. Może talon wejdzie w Kassadina, o. To, to brzmi jak plan. No ale dostań to kurwa W, no.
Uuu.
Dobra, nie da się współpracować z tą kurwą. Letmę jeszcze, kurwa raz letmę, to cię kurwa przysięgam napierdolę kurwa, gołymi pięściami. Nie przychodź na mida nigdy więcej, ten chłopiec upośledzony. Nie da się z nim grać.
Spoko.
Bieremy mida, topa w sensie.
A będzie bomba w sobotę?
Nie wiem, kurwa.
Ja wiem, gdzie będzie bomba. Zobaczymy, bomba pierdolnie. Dawaj.
Ona grubsy.
Ej, dziel mnie.
Ta, mnie też.
Dawaj resztę. Nie, nie bij tych małych skurwysynów. Ja do Padleja tego potrzebuję. To co on kurwa nie respi tego?
Dobra, mam kurwa sześć grubsów, ty! Ja pierdolę, ten dżungler jest zajebisty, ile obiektywsów.
Jeszcze raz. Jak to nie daje staków, to czemu ja słyszę pieniążki?
Pytasz, skąd jestem, skąd ty się w ogóle wziąłeś?
Do chuja. To zbugowana gra, kurwa, to do chuja.
Kolega umie cripwalk, słuchasz tego na przerwie w szkole. Trzymam fiuta między cycem.
Powinno dawać.
Dawno nie robiłem biceps, no bo nie wyjebiesz tu nikomu z bicepsu.
Siema pyta, czy ogarnąłeś bilety vipowskie na Fejma.
Trochę dripu, trochę flexu, na chuj ci biała bluzka, skoro nosisz taki flexu.
Ja?
Lubię cash, tak jak lubią ser w sierpcu.
No nie wiem, tak napisał Siema.
Nie palę jazz, jest od ręki na miejscu.
Może go znasz.
Przyszły dupy, lecz nie mówią ani słowa.
Kurwa nie.
Nawet nie wiadomo skąd one są.
Chuj wi.
Jedna wyżygała chyba Strogonowa. Lubisz boksik?
Zapytać zapytałem, ogarnąć nie ogarnąłem.
Lubisz dupy, to są toksik. Psychodeliki czy wolisz jak cię nosi?
Ale to ten, nie?
Bardziej słodziak czy bardziej zazdrosnik?
Teraz David może ogarnąć, to jest od buta.
Lubisz boksik? Lubisz dupy, to są toksik? Psychodelik czy wolisz jak cię
O
Boże, kurwa.
nosi? Bardziej słodziak czy bardziej zazdrośnik?
pierdolę, no.
Bardziej Johnny. Lubisz koksik? Jak zajebiesz, będzie spoksik. Pierw jest luzior, później boksy. Brudny bluzior, brudne oksy. Lepkie baby, szybkie graby, dziwne posty. T P dzidy, ostre bitki, no i wkładki. Przyjechały gagatki. Wyjaśnić pół Polski, mordowe Kripsi czy Blotsi?
Jeden, dwa, kurwa, talon.
Dwóch małolatów dziś z Tupakiem na t-shircie. Poruszyli grabą i nie wyszło wspólne zdjęcie. Biegną mamy wersji to drones i kaz, jak ty słuchasz tego wersu.
To ma shutdowna. Nie, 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 trzeba go gonić, kurwa.
Gdzie on, gdzie on, gdzie on?
Tutaj.
Duże oczy tak jak stępień. To nowe jak Dawid Bady G-Fang.
Betme? Jakieś kurwa?
Tylko takie trochę na wyjebce. Najgorszy doradca, seks napięcie. To nie champagne papi, dwieście lat przodu niż wszystkie Polaki. Moja babcia miała w chacie pełno wazi.
Czego słucham off-stream?
Gdzie nie spojrzę, no to wszędzie stado wazi.
Jęku kurew.
Biznesmen wstaje rano, bo biznesmen roku to jest kazik. Se możesz wyobrazić. Lubisz boksik? Lubisz dupy, to są toksik. Psychodeliki czy wolisz jak cię nosi? Bardziej słodziak czy bardziej zazdrośnik? Mordo bardziej face. Lubisz boksik? Lubisz dupy, to są toksik. Psychodeliki czy wolisz jak cię nosi? Bardziej słodziak czy bardziej zazdrośnik?
Ej, Herald, kurwa!
Czy Johnny Knoxville?
Ej, kurwa, talon.
A chuj tym Heraldem jebanym.
A.
A.
Taki talon. Nie, Eclipse S O P, kurwa. Muszę to robić w każdej grze.
Unlucky.
Ale te dwa itemy też się wydają zajebiste. No to ci potrafi dać człowieku sto A D, a tu kurwa ma aktywa za trzysta obrażeń. To też jest niezbędne. To chyba core itemy to to, to i Eclipse, nie?
Bardzo dobre lody, które zawsze rolnicy jedzą, jak przyjeżdżają do
Co myślicie, widzowie?
No.
miasta.
O! Kroju kromku chleba.
Nie, to jest właśnie utwór tej piosenki. Przepraszam wszystkich rolników, nawet, nawet tych, którzy są z Dubaśna.
Prowler Sklaw? Lol.
Raz, dwa, pięć, siedem.
O kurwa ty. Lagi są?
Nie, wiem.
Jechał rolnik na ciągniku, smaczne lody wiózł w koszyku, a w traktorze ciepło było, to się lodów pięć stopiło.
Są, są.
Wrócił rolnik więc do miasta, kupić żoncy jeszcze ciasta. Jechał szybko on po szosie, dłubał brudnym palcem w nosie.
Rewelacja wśród rolników, lody, lody na patyku. Proszę ciebie tutaj właśnie, wszystkie lody żrą tu właśnie. Rewelacja wśród rolników, lody, lody na patyku. Proszę ciebie tutaj właśnie, wszystkie lody żrą tu właśnie.
No nie za mocna ta drużyna. Trzeba im przyznać, że są strasznie chujowi.
No kurwa, grubcy mamy. Splitujmy.
Jechał rolnik drogą polną, wjechał w chaty, słup pierdolnął wszystkie lody.
Kurwa, on tu już jest? Ja pierdolę ten talent to...
Pani raz bagażnik, pani.
Wyjebawszy, wyjebawszy, chory jak to.
Szybko żonka przyleciała i z ciągnika chuja zdjęła.
Jak kurwa wyjebawczy, kurwa?
Policja przyjechała, na kaleki wózek dała.
Chodź tu, może zdążę. A pierdolę.
Rolnik na
Ty chuju.
To jest bieda, kuźwa.
ciągniku miał rożniku. Proszę ciebie tutaj właśnie, takie chamy są tu właśnie.
Bez ulta, bez Ignite'a.
Jechał rolnik na ciągniku, miał ciągniku.
Ja pierdolę, na hita creepa zabiję.
Proszę ciebie tutaj właśnie, takie chamy są tu właśnie.
Ej, szmok.
Nie wiem, Edge of Nighta, kurwa, Edge of Nighta, kurwa Nighta. <laughs> Creepa zabijam na hita, sku ile to bije?
Później obraz rolnik świniom dawał, później traktor w niebie stawał, wypił ćwiartku samochodem,
czterysta, kuźwa? No, Kasani to chyba ma ze trzy fragi, co? Jak zagra, nie jak nob.
To talon już zapierdala.
mordą skakał on do żonki.
No dobra, nie ma erki.
Jechał Ukrainą, pił z butelki smaczne wino, a ten rower był skoszony, no i łańcuch spierdolony.
Żajebioza.
Jechał rolnik na ciągniku, miał gnój na rożniku.
A, okej. Okay.
Proszę ciebie tutaj właśnie, takie chamy są tu właśnie.
Czy ja dalej nakurwiam? Dzisiaj dwa cztery H z Ligi Legend.
Jechał rolnik na ciągniku, miał gnój na rożniku. Proszę ciebie tutaj właśnie, takie chamy są tu właśnie.
Do Mastera.
I ta właśnie tutaj oto piosenka, piosenka dedykowana jest dla wszystkich rolników.
Jomu nie, jomu muśles.
Krowy daje świniom, orają pole, cierpią burak nie i nie robią
Mi się brzmi spoko, nie? Bo to użyteczne jest, ale nie daje tyle, wiesz. Nie daje się takiej pizdy z łapy.
i nie mają zielonego pojęcia o niczym i nic nie wiedzą, są tępe, do kościoła tylko chodzą, modlą się i nic więcej, o.
No kurwa, wyjebawczy. Kole.
Wszystkim rolnikom wybierającym się do miasta szczególnie polecam umycie się pierwotne przed wyjściem, no i założenie czystych filców i czystej kupajki.
Ale to jest Norki, chuj.
Do widzenia.
No są tylko... O. O.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra, co teraz? Teraz ten item jest chyba A P dosyć.
Mam pewność siebie, to praca nie dar. Oni mi piszą, że ja to mam fart.
O kurwa, czy to dżędziara?
Nie wiem.
Dać z siebie, wiem najlepiej, na co mnie stać. Ja gwiazda na niebie. Świecę, jestem jak drogowskaz. Przebrana za mną. Teksty i nic mi nie martwi. Mam życie jak Barbie, miłość jak z bajki. Za plecami ludzi do walki. Myśli szaleją jak pusta mailówka. Mam content jak słowa żółw. Nie patrzę wstecz, patrzę w dół. Znowu na szczycie jestem już. Chodzę od rana, uśmiech ubrana, mam kolejna zmiana. Dżinsiara, taka sama to mam nowy look. Chodzę od rana, uśmiech ubrana, mam kolejna zmiana. Dżinsiara, taka sama to mam nowy look. Dzisiaj nie czuję się sama.
Baron? Bez kitu, ho baron. Brom, brom.
Nasior?
Ta.
Oni już wstają. No ale możemy chyba.
Co ci wstaje, kurwa? Baron po co ci?
Natalia. Masz warda?
Kurwa, no i pojeba, nie mam bram plus. Dobra, no idzie.
Dobra, Natalia to nawet nie idzie.
Razem dżinsiary trzymają to tempo.
Boże.
Chodzę od rana, uśmiech ubrana, kolejna zmiana. Dżinsiara, taka sama to mam nowy look. Chodzę od rana, uśmiech ubrana, kolejna zmiana.
Ja pierdolę. Dwa kliknięcia mnie zabija.
Uuu, czada.
Tej smoka musimy, bo będzie smok to kurwa.
Z tego życia wycisnąć, mieć prywatne lotnisko i nie jeden samochód. Marzę o tym, jak każdy chłopaczyna z tych bloków. Chcę mieć dochód jak Messi, chcę dostatnio zarabiać. Monte Cristo, no właśnie być jak cholerny hrabia. Nie udawać nikogo, pierwszy ruszać pod świateł. Mieć na wszystko i poczuć, jak smakuje dostatek. Latem siedzieć nad morzem, niekoniecznie bałtyckim. Pić szampana i gapić się dziewczynom w cycki. Ze stoickim spokojem, palić najlepszy towar. Brać ruletkę, zwyczajnie niczym się nie przejmować.
To jest. O kurwa.
Nie żałować już na nic i nie martwić o zastaw. Nosić zawsze przy sobie komplet kluczy do miasta. Hajsem szastać jak Thompson i bez poczucia winy. Żyć po prostu, jakbym codziennie miał.
No jakbyś robił na przykład teraz
No kurwa, no!
Kurwa, po chuja tą erkę klikam, jakiego na shota zabiją.
pomiędzy gierkami, jakoś teraz pomiędzy gierkami, jakbyś robił po kilka minut i pewnie za piętnaście godzin drugie lokowanie takie pełne, to myślę, że będzie git.
Alan Bot.
Bo wiesz, bo lokowania, bo lokowania Bookmachera to jeszcze zalegamy chyba kurwa z grudnia.
Ta, z grudnia.
Ta, z grudnia, ehe.
No serio, ci
No jak kurwa z grudnia? To jest matematycznie niemożliwe.
Z grudnia to grudnia. Proszę, skończcie to, błagam.
No.
Dobra, honor Jarvan, nie? Nie strollował aż tak, jak mógł.
A, a, Dzierwana, Dzierwana.
Nie no mi dawaj, kurwa.
Dzierwana widałem.
Ja daję komu innemu, tylko dlatego, że nie mogę dać sobie. Lotus start. Wciskam play.